Cześć, nazywam się Alicja Berger-Lach i jestem radcą prawnym. W tym filmie krótko opowiem o tym, kiedy nie można skorzystać z ryczałtu 12%. Wspomnę też o umowach biznes to biznes, 50% kosztach uzyskania przychodu i przeniesieniu praw autorskich. Jeśli te tematy Cię interesują, to zostań ze mną. Ryczałt 12% to preferencyjna stawka podatku dochodowego. Dotyczy głównie usług programistycznych i kreatywnych objętych przedmiotem klasyfikacji wyrobów i usług nr 62. Jest to bardzo korzystne rozwiązanie, ale nie każdy może z niego skorzystać. Ustawodawca, chcąc zapobiec sytuacjom, w których ktoś rezygnuje z etatu, ale dalej wykonuje te same czynności na rzecz tego samego pracodawcy, wprowadził odpowiednie obwarowania prawne. Jeśli w tym samym lub w poprzednim roku podatkowym pracowałeś na etat u danej firmy, a teraz robisz dokładnie to samo dla tej firmy, tylko w ramach B2B, możesz zostać wykluczony z ryczałtu. Fiskus sprawdza też, czy prowadzisz realną działalność gospodarczą, czy ponosisz ryzyko i koszty. Jeśli to tylko pozorna zmiana umowy, urząd może zakwestionować niższą stawkę podatku. Wiele osób łączy biznes to biznes z 50% kosztami uzyskania przychodu. Ale warto wiedzieć, że dotyczy to tylko sytuacji, gdy przenoszone są prawa autorskie do wytworzonych utworów lub udzielana jest na nie licencja. Jeśli korzystasz z ryczałtu, musisz pamiętać, że zasady dotyczące 50% kosztów uzyskania przychodu mają zastosowanie tylko wtedy, gdy faktycznie powstaje utwór i rzeczywiście przekazujesz prawa. Bez tego skarbówka może to zakwestionować. Współpraca z byłym pracodawcą bywa korzystna, ale ryczałt 12% to przywilej, z którego nie każdy może skorzystać. Jeśli nadal wykonujesz te same obowiązki co na etacie, możesz zostać wyłączony z tej formy opodatkowania. Pamiętaj, że każda sytuacja wygląda inaczej. W razie wątpliwości warto skonsultować się z prawnikiem albo doradcą podatkowym. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w wybieraniu najlepszych rozwiązań prawnych. Zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. Do zobaczenia!